Sprawdziłem tę konsolę, wszystko jest ok.
Mhm. Mhm.
Pana konsola jest w ładniejszym stanie.
Wizualnym, tak?
Wizualnym, no plus tam jest ten padzik czarny, no one zawsze są tam droższe.
Okej. Aha.
Kartony są. Ja za tę konsolę mówiłem 1200, nie?
1250 w takim stanie idealnym, nie?
No. No i mogę to uznać jako stan idealny.
Dobra, to super.
Więc zrobimy 2500 za to obie, nie?
Okej, dobra, dobra.
Tylko no jakby mógł tam pan powiedzieć koledze, że pana konsola 50 zł droższa, tak 50 zł więcej.
Okej.
Za to, że jest ten czarny padzik i jest jednak lepsza wizualnie.
Dobra. Dobra, dobra, okej.
Dobra, to będę potrzebował jakiś dokumencik.
Dokumencik, mObywatel jakiś może być?
Może być, no. I wszystko gotową chce pan.
No najlepiej, tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Mhm, super, dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.
No to dziękuję bardzo i dobrze, bo znalazłem was niedawno temu. Jesteście blisko, to zawsze coś tutaj można sobie.
Mhm. A jakbyście kupili napęd do tych PS5, to po gierki zapraszam.
Tak jest, tak jest. Dobra, super. Dzięki wielkie, do widzenia.
Dzięki, do zobaczenia. Troszkę za późno wcześniejsze nagranie uruchomiłem, ale chciałem się pochwalić, co tutaj kupiłem. A mianowicie dwie PS5 w kartonie, jedna tego klienta, druga kolegi. I jak widać, jedna ma czarnego pada w zestawie, druga standardowo białego. Jak słyszeliście wcześniej, 2500 klientowi zapłaciłem. Ja zadowolony, klient zadowolony, giga dobry deal.
Call of Duty, Cold War? Albo to o II wojnie światowej? Będzie coś takiego?
Call of Duty mam tak. Advanced Warfare, Modern Warfare, dwójka, trójka, Black Ops 6 gdzieś była. A Cold War. No i innych nie ma.
Dobra, a w tym Advance War to jest tryb zombie, czy nie ma?
No w każdym Call of Duty jest praktycznie. Tylko Advanced Warfare to jest ten w przyszłości taki.
Dobra, no to... No.
Coś tam akcja dzieje.
Dobra, no to dobra, to zobaczyłbym ten Modern Warfare i to Advance.
A Modern Warfare dwójka czy trójka?
No przez trójkę, tak?
Mhm.
No to tą trójkę.
To jest... Ta.
No.
No, to są takie lepsze te części.
Dobra, to wziąłbym tego Modern Warfare'a.
Dobra.
To za to jest 130. Okay. Tu jest to. I 70 zł.
Dzięki.
Dzięki wielkie.
Na razie.
Na razie.
Cześć.
Jakiegoś Vanguarda nie masz może?
Sprzedałem. Miałem ostatnio, wystawiałem we wtorek właśnie.
Widziałem, ale liczyłem na to, że nie pójdzie.
Tego mam.
W cenie?
Jeszcze nie wiem, ale zaraz się dowiem.
Tylko tego masz.
No. Ewentualnie z takich strzelanek, no nie Call of Duty. To mi przyszło.
Nie kojarzę tego.
Warhammer. Alan Wake to nie. Assassin. Symulator farmy. Formuła 1 WRC. White Hearts. I Ratchet i Clank.
Patrzę, czy masz coś nowego z PS5, ale widzę, że przychodzi i schodzi.
No, mega szybko schodzi.
A pamiętasz, że dzwoniłem do ciebie o ten portal, nie?
Mhm.
No, pchnąłem go w pierwszym lepszym tym.
Za ile?
3,5.
Okej.
Gościowi to się oczy zaświeciły, jak mu powiedziałem, że mam na sprzedaż, aż mnie to zdziwiło.
Okay. Nie wiem, u mnie tak tego portala nikt kompletnie nie pyta. Zerowe zainteresowanie praktycznie.
No, też może 3 razy na nim zagrałem.
Za 140 będę wystawiał.
Koda, tak?
Mhm.
To jest 1-1, ja ciekawe sobie jeszcze tutaj coś przejrzę. Kurczę, bo ja już wracam do starych tytułów, bo nie mam w co grać. Teraz sobie remastera robię platynę Spidermana.
To ze starych mi przyszedł. Czekaj, gdzie on tutaj jest?
Co tam jeszcze gram? Cyberpunka znowu gram. A to Dragon Age? Nie, dobra. <laughs> Okej.
<laughs> Znaczy RPG, jak lubisz, no to...
Czyli bardziej A pokażesz mi tego Dragon's Dogma? Aha, czyli tu masz też takie... Jest z napisami?
Dragon's Dogma?
No.
Tak, ostatnio na początku nie było, ale wydali aktualizację specjalnie na Polskę z polskimi napisami.
Dobra. Znaczy, ja sobie tylko gameplay sprawdzę, jak to wygląda.
Spoko.
A grałeś?
Dragon's Dogma nie, bo wiem, że to jest mega długa gierka. Nie chcę kolejnej takiej długiej gierki zaczynać.
A ogrywasz to z drugą część tego pewnie, nie?
Death Stranding?
No.
Też się wstrzymuję, bo teraz sobie kupiłem Switcha Nintendo. Więc cały czas na tym Nintendo sobie jakieś platformówki ogrywam, coś takiego.
Aha, no. Mhm.
Nie no, Nintendo spoko, bo przenośnie ograć tutaj w pracy czy coś, jak nie ma klientów. <laughs>
No tak. Coś miałem mówić. Robiłem drugie podejście do właśnie Death Stranding. 8 godzin i odpuściłem.
No to dalej sam początek. To jest.
No tak, kurczę, ale no nie wiem, nie przekonało mnie to. Ej, dobra, fajnie to wygląda. Fantastyczne. Dobra, to wezmę ten, tylko muszę skoczyć po drugi telefon do auta.
Dobrze.
To zaraz przychodzę.
To jest 90.
A po ile skupujesz te Star Warsy Arceusy? To jest tragiczne.
A ty je masz ode mnie, czy nie?
Nie, nie, gdzieś indziej kupiłem, ale one są, no tragedia to jest. To nie ma podjazdu na przykład do Jedi'a, no.
Jedi'a, nie? Nie, ja ogólnie sprzedaję za 70.
7. No, czyli dajesz jakieś 3 dyszki.
4. Przy wymianie 4.
4. Czyli wymienię 4. Dobra, będę pamiętał, jak coś. Dobra, to wszystko, dzięki wielkie.
Dzięki, trzymaj się.
Hej.
Witam na najnowszych skupach. Zbudowałem sobie tutaj taki bunkier z PS5, ale dobra, nie przedłużając. Mamy tutaj tak, dwie PS5, obie z napędem, obie z jednym padem, okablowanie, 3 miesiące gwarancji za 1750, w sensie sztuka, nie obie. Mamy tutaj padzika od Xboxa Series za 160, miesiąc gwarancji rozruchowej, jakąś taką podstawkę do ładowania do PS5, do tego modelu za 40 zł, to jest nówka i tutaj też do ładowania, tylko to jest raczej na jednego pada, też zaplombowane za 80 zł z Power A. I tak, z gierek na PS4 Jumanji, Park Jurajski, UFC, Tomb Raider, God of War, Cyberpunk, Days Gone, często pytaliście, jest w polskiej wersji z dubbingiem, Metro, tu jak coś ten The Order jest po angielsku, Horizon jak coś też ma tylko polskie napisy, bez dubbingu, The Last of Us z polskim dubbingiem, Resident Evil 6, polskie napisy, kody Black Ops 3 i Black Ops 4, gdzie jest ta czwórka? A, tu jest czwórka, tylko jakieś takie wyprane. One są po angielsku, ale WW2 jest z polskim dubbingiem. Syberia. Aktualnie gram Syberię czwóreczkę. Jak ktoś lubi takie przygodówki w starym stylu, Syberię giga polecam. Tutaj z gierek na piątkę są Guardiansi, nówka sztuka jest Warhammer, o którego też ostatnio pytaliście. Wrócił Alan Wake, wrócił Horizon, wróciła Valhalla. To są wszystko gierki ode mnie, co klienci po prostu kupili i teraz przynieśli z powrotem na wymiankę. Black Ops 6, z takich gierek nie ode mnie, no to wpadł jeszcze Modern Warfare i Ratchet i Clank.
Tyle. Tutaj jeszcze na trójeczkę z ciekawszych Most Wanted, ale to też ostatnio był. I jeszcze mam tą ostatnią sztukę. MotoGP, które mam pierwszy raz na sklepie. Black Flag jest po polsku, z polskimi napisami jak coś. No i GTA. Takie skupy. Jak was coś zainteresuje, zapraszam do rezerwacji na Discordziku albo bezpośrednio już na OLX-a. Do obu macie link w opisie.
Tylko jest tego trochę, bo cała szuflada poszła.
Spoko. I wszystko na wymiankę, tak?
Wszystko.
Dobra.
Niektóre to nawet jeszcze stąd są.
No, widzę właśnie plomby.
Naklejki. <laughs> Mówię, naklejek nie ściągam, ja mówię.
Jakaś konkretna kwota cię interesuje za wszystko?
O nie, to bardziej tutaj na wymiankę i jakieś nowe gry. Bo tak zawsze bym...
A masz czwórkę czy piątkę ogólnie?
Obydwa. Mamy czwórkę i mamy piątkę, ale ja se gram na piątce, więc...
Dobra. Coś konkretnego cię interesuje?
Właśnie tak patrzę.
A to, co wczoraj patrzyłeś?
No to też mam.
A.
Assassin's Creed Shadows.
A, to jest tam tamtej.
No. Patrz.
Ogólnie oprócz tego, co wystawione na piątkę, to jeszcze to mi przyszło.
Ale mam. FIFA.
To
Forbidden West też mam.
Okej.
Shadows.
Co chciałeś?
No, Shadows.
Shadows to wczoraj widziałam, że oglądałeś.
Shadows OFC. Cyberpunka mam. Valhalla. Trójka. Space Marine.
275 do wykorzystania za te wszystkie.
75. Dobra, na pewno ta jest tańsza od tamtej Assassin's Creed Shadows masz ustawioną?
Nie, to jest to samo. To jest to samo po 180 to jest.
Dobra. To na pewno Shadow.
Mhm.
I teraz jeszcze bym coś wziął. Że tak zawsze to by tu wziąć.
A konkretnie z piątki czy z czwórki coś starszego?
Piątka, czwórka mi to obojętnie szczerze.
Garfielda sobie weź.
Tak, Garfielda. Już też mam tego tyle przegrane, że mam.
A, tego Ghostwire.
Hades?
Nigdy nie grałem. Szczerze nawet nie wiem, co to jest.
No, to miało grę roku, to jest taki hack and slash obraz od góry.
Tak?
I to jest tam, jak zginiesz, to się od samego początku zaczyna.
A, wiem. A, to wiem. Oj, to nie, to... W Elden Ringa grałem, to mi myślałem, że mnie szlak trafi.
To będziesz rzucał konsolą przez okno.
No.
A to przedostatnie stoi.
Co?
Przedostatnie na ostatniej półeczce. Trzecie. O to.
Mortal Shell? No to tak jak Elden Ring.
A.
<laughs>
A za ile?
50.
No tutaj też. No, dzięki.
Dobra. Tu mamy ile? 230.
230 było tam ile? 280?
No, 280 możemy zrobić. Czyli jeszcze 50 zł.
The Last of Us 2. Remaster.
To już tak pewnie, tak?
Tak. To już pewnie, bo w jedynkę grałem, przegrałem.
Dwójki nie grałeś wcale?
Nie grałem, ale widziałem częściowo, więc...
O, to cię czeka mocna przygoda.
No, to widziałem częściowo. No to właśnie takie mam, że próbuję, jak wiem, że coś bym zagrał, to próbuję tak nie oglądać.
Mhm.
Tak samo teraz kupiłem.
I ominęły cię spoilery z dwójki?
No powiedzmy, że widziałem największe, co się stało, ale próbowałem nie oglądać gameplayów.
Okej. Wszystko ok. 180, 120 i 50 mamy 350, minus 280, 70 zł. Kartą, gotówką?
Kartą.
Dobrze.
Teraz też jeszcze zamówiłem tego. Próbowałem znaleźć preordery Dying Light the Beast.
Mhm.
Czy płyta gdzieś będzie, ale nigdzie nie ma.
Ale to jest chyba tylko cyfrowo wychodzi.
No, właśnie szukałem, ale nigdzie nie mogłem znaleźć.
O.
Mówię, dobra, mówię, to biorę cyfrowo.
Dobra, to tu mamy tutaj to.
I tutaj pamiętam, że tutaj tylko zamawiałem kiedyś tego. No to
O, dziękuję pięknie.
że zamawiałem tutaj kiedyś Dying Lighta dwójkę przed premierą.
Mhm.
A tak, o, tak.
No to żeśmy...
No, ale my już ogólnie tak preorderów nie robimy.
No.
Tylko właśnie czekam, aż ktoś przyniesie, bo teraz często się właśnie zdarza tak, że gierka wyszła dopiero, a już ktoś po 3 dniach przynosi ją, nie? Na sprzedaż.
No, ja kiedyś widziałem kanały na YouTubie i tak sprawdzałem, ja mówię, widziałem, że live'y miałeś, ja
O.
No.
mówię, patrzę na filmiki, ja mówię, czy to na pewno Zibi?
Albo tu, albo nie tu.
Ja mówię,
<laughs>
Ale to nie.
a tak live'a widziałem, ja mówię, nie, to on! No.
To super, dziękujemy, do zobaczenia.
Fajnie. Dzięki wielkie. Czy mogę pomóc?
Interesują nas gry na Nintendo Switcha, jedynkę.
Mhm. Coś konkretnego?
Sport i Kirby.
Kirby został mi ten.
No to tego to my mamy. Tego, no ale tego chciałaś, tak?
Mhm.
To tego na razie niech pan położy.
A
Ale to Nintendo Sports? Czy...
Tak.
Nintendo Sport.
Chyba nie mam Nintendo. No, Nintendo Sports mi poszło. Coś jeszcze?
A coś dla takich dzieci 8-10 lat?
Mario to.
Mój. O. Nie. A nie jednego skipnąłeś. A to, okej.
To jest to samo.
Nie.
Ewentualnie Captain Toad. To jest tym grzybkiem z Mario.
O, on jest fajny. Ja nie lubię.
Jest też jako to.
Wyścigi takie podobne do Mario Kart, Chocobo.
O, to mi pan może położyć.
To są takie go-karty.
Zobaczymy zaraz. Coś z tego, czy nic?
To też.
To też nie.
A Monopoly?
Ja chcę
Monopoly ma.
Okej.
Monopoly.
Monopoly mogę zobaczyć, bo moja córka znowu chce, więc...
100.
A niech mi pan powie, bo jak są kody w tych grach, nie?
Mhm.
Bo brat jest akurat z Irlandii, nie? I niech mi pan powie, bo oni mają kody tam, nie?
No.
I on kupił grę, to dostał kod. I ten kod, jak wpisze kod na konsolę, to będzie na dwóch działał?
Tylko kot.
Nie wie pan.
A czy kod jest przypisywany do konta?
Do konta.
Więc jak się zalogujecie tym kontem na tej drugiej konsoli, no to będzie możliwość pobrania.
Tym kodem, no. To Aha. Czyli ogólnie on go pobierze, nie?
No. Tylko że tego kodu nie wpiszecie drugi raz, tylko po prostu musicie się zalogować na konto to i pobrać.
A przerzuci tak jakby.
No. Tylko nie będzie się dało grać jednocześnie.
Rozumiem. Jednocześnie. No wiem o tym.
Żeby albo jedna osoba gra, albo druga. Albo jest też to teraz na Nintendo wprowadzili to wypożyczanie gier, że jak się zbliży jedną konsolę do drugiej, to można na 2 tygodnie wypożyczyć komuś grę tak jakby cyfrową. Że
Aha.
No, to wiem.
przechodzi między kontami, nie?
No wiem, o co chodzi.
No to ewentualnie w taki sposób.
O, to nawet o tym nie słyszałem. Dobra, to tego Monopoly to pewnie weźmiemy.
Ja mogę sobie zaspokojesz?
Poczekaj, Nadusiu. SpongeBoba może odpuść. Jak bierzesz Monopoly, to może nie SpongeBoba, co?
Tak, Monopoly. SpongeBoba najwyżej sobie zabiją.
Dobra, to na razie dziękuję.
Kiedyś.
Dobra.
Na Mario sobie przyjedziemy, Nadia, poczytamy, zobaczymy, które będzie najlepsze dla ciebie. Bo jest, widzę, że pan ma duży wybór. Te karty chcecie, ale to jest na jedną albo dwie, jedna do dwóch osób, nie? Dobra, no to te karty ewentualnie jeszcze ci mogę wziąć. Takie chcesz?
Mhm.
Sara, tylko to? Nie chce nic?
Nie, ja tego nie, ja chcę tylko to.
Ty chcesz tylko Kirby'ego. To dajemy. A coś jeszcze pan ma ciekawego?
A z jakiego gatunku? Tak mniej więcej?
Ja wiem, jak, nie wiem, no, coś no, a coś nowego na przykład, coś co weszło w miarę ostatnio.
Takie dla dziewczynek.
Bo to pan się bardziej zna, ja to tak.
Większość już mi powybierali właśnie.
To na razie dziękuję.
Mhm.
Te trzy bierzemy.
Będzie 300 zł? Będzie. Bo jak za zakupy za 300 zł dorzucam tego z Mario jeszcze.
Nie?
Tylko jednego.
Tylko jednego.
<laughs> No, będziecie musieli się dzielić.
Możesz go sobie wziąć.
50, 75,
Też tego?
Dzięki.
325.
No.
Kartą, gotówką.
Gotówką. 5 panu dam. 25 mogę dać.
O, no, spoko by było.
Przeszkadza wam? Że będziecie na YouTubie, że
Tylko właśnie musicie się wszyscy zgodzić, żeby to...
Ja się cieszę, ja
będziecie?
Tak?
się cieszę.
To ci zaraz jeszcze kanał pokażę. Tutaj są takie. Tylko jakby mógł pan napisać jeszcze właśnie, że wyraża pan zgodę na udział dzieci.
Tutaj dla was paragonik już około.
Super. Wzięłaś sobie ulotkę? Gdzie będziesz?
To, to,
Wrzucona?
Jest.
to i to.
Dobrze.
A wydałem panu 200?
Dzięki. Nie.
Nie, no właśnie.
Jeszcze sprawdzę. Bo ja nie miałem nic.
Dobra.
I nie oddał mi pan, bo dalej nie mam nic.
Proszę bardzo.
I jeszcze tego pluszaczka. Dostałeś się?
Tak, już daję właśnie.
Super, co się mówi?
Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękujemy, do widzenia.
Dzięki śliczne, do widzenia.
Proszę, dziękuję. Jak widzieliście przed chwilą, wprowadziliśmy nową promocję, a mianowicie przy zakupach rzeczy na Nintendo za minimum 300 zł dostajecie taką bombę, pocisk Super Mario gratis. Ta promocja jest ważna też na wysyłkę, nie tylko na zakupy stacjonarne. Podczas wysyłki musicie konkretnie zaznaczyć, że jesteście z YouTube'a i chcecie pocisk do zamówienia gratis, więc ja wam go dorzucę, jak zrobicie te zakupy za 300 ziko. Oczywiście siłą rzeczy liczba pocisków jest ograniczona, więc kto pierwszy, ten lepszy. A na dzisiaj to byłoby na tyle, bo chcę wam jeszcze zmontować ten film, wrzucić od razu dzisiaj, bo od jutra, znaczy nie wiem w sumie kiedy to oglądacie, ale od czwartku 7.08 od godziny 13 ruszamy z transmisjami na żywo z Battlefielda 6 z zamkniętej bety. Czwartek, piątek, sobota będziemy grać, więc niezależnie o której godzinie dnia wbijecie, to powinna ona być odpalona. Link do Kika macie w bio, ten tydzień bardziej taki streamerski, więc zapraszam bardzo serdecznie do obserwacji Kika. Tyle, dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się. Bye.